Hejka, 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 z tej strony Marika i witam Was na kanale Hiena Team. Chciałabym jakoś ciekawiej rozpocząć ten odcinek, no ale obecnie wracam do domu właśnie po piątku, już po lekcjach. W ogóle nie wiem, strasznie szybko mi minął ten tydzień. Tak więc to będzie znowu taki weekendowy vlog. Tak więc mam nadzieję, że Wam się spodoba. I będzie mega ciekawe, w sensie przynajmniej ja tak uważam. Kubuś! Boże, on... Hejka, hejka, jest właśnie prawdopodobnie, no już prawie 19. Jesteśmy na pierwszym wspólnym spacerku z Hienką i Kowuniem, i gdzie ja jestem sama. Tak więc chyba wam w sumie w końcu nie powiedziałam tego tak wprost, ale przyjechał do nas Kowu. Będzie on z nami na w sumie cały weekend, a w niedzielę się szykuje coś super. No i generalnie teraz jesteśmy na pierwszym spacerku, gdzie ja jestem sama z dwoma psami i to w tym jednym szczeniakiem. Dlatego jeśli chodzi o nasze wyposażenie, to Candy jest w odblaskowych szelkach na flexi i generalnie chwilę tam, gdzie było trochę jaśniej, bo mogę, przepraszam, że mnie nawet nie widać. Dobra, nie wiem, na czym skończyłam myśl. W każdym bądź razie jesteśmy w mało oświetlonej, bo generalnie mieszkamy w małym mieście i jest mało dobrze oświetlonych przestrzeni, gdzie pieski mogłyby chociaż trochę sobie powęszyć i się załatwić. A więc zdecydowałam się po prostu, że no Kowu, no to definitywnie będzie cały czas na smyczy, bo no to jest szczeniak, poza tym jest mój, więc jakby nasze przywołanie, w sensie przywołanie jego do mnie, jak ja go wołam, to jest prawdopodobnie jakieś 50-50. Natomiast właśnie jest on na lince Candy, a w związku z tym stwierdziłam, że Candy też nie będę puszczała, bo po prostu właśnie jest ciemno i nie jestem w stanie się skupiać w 100% i na Candy, i na szczeniaku, więc ma odblaskowe szelki. Jakbym chciała ją puścić i na chwilę ją puściłam w sumie tam, gdzie było nieco jaśniej, a tutaj już idzie na flexi.
Tutaj słodki zezolek. Fewko. A ja chciałam się wam pochwalić, że ja nagrywam to w piątek po tłustym czwartku. I jem sobie takiego ponczusia, który został właśnie z czwartku. Natomiast próbuję w międzyczasie też wrzucić ten filmik, który widzieliście prawdopodobnie 2 tygodnie temu, bądź nie mam pojęcia kiedy, o ile go w ogóle wrzucę. Ale w każdym razie problem jest taki, że mamy strasznie słaby internet w domu i to strasznie słaby. I on był dosyć długi, w sensie on miał tam 30 parę minut i jak na nasz internet to się przesyła kilka godzin, a jak już nawet, nie wiem, próbowałam, już było czasem 80% czy tam, nie wiem, 90%, to nagle był jakiś błąd i w ogóle usuwało mi ten filmik, więc jakby to jest jakiś dramat. Ojej. Tak więc mam nadzieję, że teraz się uda, bo już miałam go wrzucić chyba z 2 tygodnie temu, ale po prostu nie chcę się wrzucić. Dzień dobry. Ja wiem, że pan chce smaczka. Ja wiem. To byś tylko żarł. No. A tu Candy się czai. Na ludzie, co? Będzie atak? Aaaa! Matko święta! O Boże! Żyjesz? Patrzcie, jakie mamy przywołanie z Kowu. Kowu! Brawo! Kto jest takim dobrym piesem? No brawo! Widzicie, wystarczy mieć dobre smaczki. I już was kocha.
W ogóle za jakoś 2 godzinki będę miała fryzjera i zapamiętajcie mnie w takich długich włosach, bo będę miała chyba teraz najkrótsze włosy w moim życiu. Znaczy, miałam krótsze, jak byłam bobasem, wiadomo, się urodziłam i byłam prawie łysa. Ale <laughs> jakby pierwszy raz aż tak krótko się obetnę u fryzjera. Więc no, nie mogę się już doczekać. W ogóle przez to, że się tak wcześnie obudziłam dzisiaj i generalnie mimo, że jest 10, to miałam dosyć produktywny dzień, to się zastanawiałam, czy to jest wschód, czy zachód słońca. W sensie, <laughs> że słońce dopiero weszło na niebo, czy ma już zniknąć. No chodźcie, no nie ma szans, że się wykąpiecie. Bo jakby wiecie, ja zdążyłam wstać, ubrać się, pójść z psami, nie wiem, umyć się, zjeść śniadanie, nakarmić zwierzęta i wracałam już z drugiego spaceru. A jest dopiero chyba 10:30 czy coś takiego. Więc wiecie. A, jeszcze zdążyłam małą drzemkę sobie zrobić w międzyczasie. Więc ja już jestem zadowolona, ja już mogę kończyć dzień. Chodźcie! Ja już jestem po fryzjerze i tak się prezentuję. Generalnie mega się jaram. Co prawda chciałam trochę inną fryzurę, ale ważne, że są krótkie i tak się prezentują. I druga sprawa, o której chciałam was teraz poinformować, to to, że jednak Kowu pojechał na noc, tą drugą noc do domu. Ale jutro rano wraca, ponieważ na 11 mamy wspólnie trening agility i mega się jaram, bo będę mogła sobie trochę z nie moim, co prawda, ale szczeniorem potrenować. A ja właśnie zaczęłam montować ten filmik, żeby spokojnie się wyrobić właśnie na tą datę, kiedy on ma być wrzucony. Tak więc wracam do montowania. <laughs> Tak więc witam Was, moi drodzy, w niedzielę i jak widzicie właśnie na ekranach, oto jest pierwszy trening Kowu i generalnie pierwszy trening agility Kowu. I generalnie poza samymi tunelami, które widzicie tutaj na filmie, również pracował nad motywacją na zabawkę, której akurat nie nagrałam, natomiast właśnie generalnie całkiem dobrze mu szło. Pani trenerka nasza właśnie go bardzo chwaliła i być może coś w przyszłości z tego będzie i być może jeszcze nas zobaczycie gdzieś na jakichś zawodach. Kto wie, kto wie. Natomiast oczywiście poza Kowu również ja z Candy trenowałam i generalnie problem jest taki, że nie mieliśmy ostatnio, w ostatnich kilku miesiącach takich regularnych treningów. Co prawda od właśnie jakoś no kilka ostatnich tygodni już ta regularność wróciła. Natomiast no mamy problem, Candy czasem się zawiesza, czasem jeszcze no widać, że no nie jest tak idealnie w ten tryb treningowy, wiecie, taka No jeszcze ma jakieś tam, no niedociągnięcia mamy. Natomiast tutaj możecie zobaczyć torek. Był on całkiem ciężki z tego względu, że Candy jest szybkim psem, a był on... No ja miałam problemy tak, żeby dobiec na czas. I właśnie tutaj będzie jeden taki moment, gdzie ona po tym tunelu tutaj nie chce skoczyć hopki. I generalnie to wszystko w sumie... Tak naprawdę zrobiłybyśmy ten torek prawdopodobnie na raz. Natomiast w tym jednym momencie po prostu nie potrafiłam się wyrobić. No i mamy tutaj 17 przeszkód zrobione na dwa razy, ale jest zrobione. I tutaj jest właśnie jeszcze jeden moment, gdzie jest długa jakby linia przeszkód i udało się jakby skoczyć, więc wow. Hejka, witam Was w sumie po to, by dograć oficjalne zakończenie. Więc witam Was i żegnam jednocześnie. Obecnie jestem na spacerku z Candy, gdzieś tam lata, ale nieważne. Chciałabym Was przeprosić za to, że w tym vlogu nie było wszystkiego, co się wydarzyło w ten weekend. To znaczy, nie nagrałam dla Was całego treningu, wszystkich spacerów. Wczoraj to jest w niedzielę. Wczoraj byliśmy również w pizzy. Byliśmy również na pizzy po treningu. Ale ja też jeszcze... Albo po prostu nie mam i nie będę miała takiego instynktu vlogera, że muszę wszystko nagrać, bo po prostu wolę się skupić na tym, co robię w danym momencie. Ale w każdym bądź razie mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. A jeśli tak i chcecie docenić mój kanał i mnie jako twórcę, to bardzo, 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 bardzo miło mi będzie, jak zostawicie lajka, subskrypcję, jakiś miły komentarz. A ja już nie przedłużam. Do zobaczenia. Cześć!